Dzień dobry, tutaj Dorota. Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Chcę Wam powiedzieć, że marzenia się spełniają. Jak miałam dwadzieścia parę lat, nie pamiętam dokładnie ile, a marzyłam zawsze o takiej huśtawce. Chodziłam z moimi dziećmi, mówiłam, och, jak ja bym taką chciała, no ale wiecie, zawsze były pieniądze na coś inne potrzebne i nie musiałam mieć tej huśtawki. I teraz mieliśmy Dzień Matki niedawno, jedenastego maja, i moje dzieci sprawiły mi taki prezent. Kupiły huśtawkę dla mnie, więc marzenie się moje spełniło po trzydziestu paru latach, ale się spełniło. I w niedzielę przyjechali znajomi, pomagali mężowi składać, właśnie skręcać i panowie popili za dużo piwska, bo dach jest nierówny. Więc panowie popili za dużo, ale to nic, moi synowie powiedzieli, że, że mi to naprawią, jak przyjadą na, na Dzień Ojca. Także tak wygląda, tak wygląda ta moja huśtawka. Jest fajna. Dziękuję moim dzieciom, że spełniły moje marzenie. I wy powiedzcie, jakie wasze są marzenia i czy kiedyś się spełniły. Na razie żegnam się z wami, życzę miłego dnia. Pa!